Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy, witam was w kolejnym odcinku z gry Heroes of Might and Magic pięć Kuźnia Przeznaczenia. Znamy to oczywiście, lubimy. Słuchajcie, na sam początek tylko garść ogłoszeń ode mnie. W zasadzie to dwa. E, drugim będę jeszcze trąbił. Pierwsze, najważniejsze, nie wiem, czy e, subskrybujecie kanał Gimpera, mam nadzieję, że tak. E, więc jeśli tak, to pewnie widzieliście, że zaczęliśmy serię z Heroesów siódmych bety. E, prosiliście też oczywiście o to e, pod pierwszym materiałem, żeby, żebyśmy to nagrali. Ja u siebie na komputerze nie miałem możliwości, a stwierdziłem, że z bety coś chcę nagrać. Mm. Co do samych Heroesów siódmych, tutaj e, sprawa największa będzie z Rojem, bo do Roja jadę w dniu, dzień przed premierą jadę do Roysona i będziemy z Rojem pewnie ogrywali już finalną wersję, więc teraz jest taki y, jeden scenariusz z Gimperem, po prostu w takiej naszej starej formule, którą pewnie znacie i lubicie, em, takiej bardzo humorystycznej, luźnej, em, troszeczkę też poznajemy samą rozgrywkę, z Rojem będzie już po prostu taki kompleksowy materiał w ogóle o samej rozgrywce, pewnie scenariusz, no zobaczymy jeszcze, co ustalimy. Więc co w związku z tym? A w związku z tym, że odcinki z tej siódemki, co nagrywam z Gimperem, pojawiają się co dwa dni na moim kanale, czy codziennie się pojawiają, tak raz u Gimpera, raz u mnie. I co za tym idzie? One się będą pojawiały o godzinie siedemnastej, tak ustaliliśmy, więc będzie to u mnie zmieniało to, że w momencie, kiedy jest u mnie odcinek z Heroesów siódmych bety, będzie wtedy tego dnia jeden odcinek z piątki. Czyli po prostu będzie piątka, beta i E U z niedźwiedziem. O, póki co mamy z niedźwiedziem, zobaczymy, jak się zakończy. Um, I teraz tak, e, dzisiaj właśnie wypada, że u mnie jest odcinek z siódmych Heroesów, więc po prostu dzisiaj jest ten odcinek z piątki, beta e, i Europka na wieczór. I po prostu jutro będą dwa odcinki z Heroesów, wtedy jest odcinek u Gimpera z bety, więc macie teoretycznie więcej materiałów. E, dla mnie to też jest w miarę łat-, fajne, bo mm, dlaczego mówię, że jest w miarę fajne? Dlatego, że e, ja już się powolutku szykuję do wyjazdu, bo moi drodzy, w środę przyszło, to jest chyba dziewiąty, e, głowy sobie uciąć nie dam, e, wylatuję na wakacje małe do Grecji. W końcu po latach gdzieś tam jadę, znaczy nie myślcie, że jestem jakimś turbobogaczem, bardziej to po prostu wynika z tego, że moja dziewczyna ma tam rodzinę, więc po prostu mamy całkiem spoko, tanie bilety lotnicze znaleźliśmy, więc po prostu lecimy. Ja będę pierwszy raz na wakacjach od pff, o, dawien dawna. E, I nie będzie mnie chyba do poniedziałku, więc ym, no to będzie skutkowało tym, że będę musiał zrobić naście materiałów, tak chyba osiemnaście łącznie materiałów, więc e, do tego powolutku się szykuję już do przygotowywania się na ten, mm, na ten trip, może by tak to ładnie nazwać. A ostatni dzień tygodnia, może rzućmy okiem. Słuchajcie, jestem trochę zardzewiały z Heroesami, więc jeżeli będę coś gałganił, to wybaczcie mi, <laughs> znaczy, nie żebym... O, nie można mieć smoków w tej mapie, dobra. Nie żeby, wiecie, fakt, że gram dużo, to sprawiał, że nie jestem zgałganiony, ale, ale tak, ale teraz na pewno będę więcej gałganił niż zwykle, o ile jest to możliwe. To nie jest trudny garnizon do pociśnięcia. Zabij mnie, jeśli się mylę, ale czy ja samym smokiem tego nie zrobię? Jestem pewien, że samym smokiem to jestem w stanie zrobić. Bo oni mają do ostrzału tylko lisza i... Tak, myślę, że samym smokiem jestem w stanie to zrobić.
Sztos. Gorzej z maną, ale to inny problem. Trzech zabijam tym. Sześciu zabijam tym. Czterech zabijam tym. Pozbądźmy się ciebie. Zwaituj, przyjacielu? Chyba tak. Pamiętajmy, że najważniejszym są dwadzieścia trzy, żeś wbił. Spróbuj tak. Spudowałeś niestety. dwadzieścia osiem obrażeń tu. I, u, a. E, I tak, i jeżeli chodzi o moje wakacje, no to właśnie dlatego przygotowujemy się po prostu teraz wcześniej do nich, e, tak, bo wiem, że wiem, że może być taka sytuacja, że mm, no po prostu mnie nie będzie, no i będę, będę miał ciężej, dlatego po prostu będę jeszcze o tych wakacjach pewnie wspominał wam tysiąc razy, nie przejmujcie się. Uuu, trzeba się robić groźnie. Ile jeszcze hapsów mam na smoku? No kurwa, bardzo groźnie nawet. Spal go. Zaraz tu w dupę dostanę, jeszcze się tak to skończy. Się chyba zwykłą błyskawicą już dobiję. No nie, no samym smokiem tego nie zrobię. Trzeba z armią iść. Okej. Przepraszam, widocznie musimy po prostu skończyć tutaj. Ale to też nie jest problem jakiś dla nas, nie? To jest początek tury, więc to i tak wiemy, co robić, więc luzik. Zapiszmy sobie rozgrywkę. Może ona będzie dobrze ze znakiem zapytania? To jest całkiem dobre. Przepraszam za tą ostatnią misję. Ja widziałem wasze komentarze i wiem, że one są co najmniej żenujące. Ehm, jakby moja rozgrywka była co najmniej żenująca. A tak, może komentarze nie są żenujące, co moja rozgrywka była co najmniej żenująca. Przepraszam was bardzo, no jakby ja sam nie potrafiłem chyba przeczytać ze zrozumieniem tego, o co chodziło w misji. Nie wiem, czy ty dobrze stoisz, czy cię wampir nie sięgnie. No, zobaczymy. Nie, nie sięgnie cię wampir, dobrze. O to mniej więcej chodziło. Eee, lisz, lisz. Czterech. No liczyłem trochę na szczęście, nie będę ukrywał. Ty nie sięgasz. Sięgaj, gdzie wzrok nie sięga, co przyjacielu? Bałem się, że mogę wlecieć, ale trochę się cykam. O. Myślę, że mogę. Szczęście, halo. sto osiemdziesiąt. Hmm, brzmi jak ten. Albo tak. jedenaście duszków, śmierdziuszków poszło. Dobra, ty sobie uderzysz w niego, spoksik. Dobra, po tobie. Zwaituj. Też zwaituj. Sobie strzelisz point blank? Nie, w nie strzelasz, o dziwo. Mm, przód. Morale podeszły, ale to i tak niewystarczająco, ile bym chciał, żeby podeszły. Dobra, zluzuj tego. Bardzo dobrze. Tu waitujesz.
O, dwadzieścia osiem hapsów. I Minotaur może dobić. Dobra, okej, zrobimy tak. Chcę, żebyś mi zabił jednego. Trochę głupi Maryj, nie? Zobaczcie go. Minotaur tu dobije. Teraz ciebie. Teraz... Yy, tu niewiele możesz zrobić, więc podejdź tu. Teraz tak, pozbyłbym się ducha. Zwykła cię nie zabije, to wzmocniona cię zabije. No, praktycznie. Ile masz hapsów? Dużo. Chwalę towarzystwo. Teraz ty, przyjacielu, dorżnij zombiaka. No jednego możesz, no, nawet nie stracić jednego. Teraz tego dobij. Dobrze. Bombowo bym powiedział. Spróbuj tego dojechać. Porobiony. Dobra, ty możesz strzelić. No niestety pani zginęła. No szkoda troszkę. Defend, defend. No i tutaj pozamiatamy. Szkoda trochę pani, ale wyszło w miarę okej. Jestem, czy ja mogę zraszować czerwonego. Zastanawiam się, czy mam ku temu siły. Kurwa mać. Skończmy turę. Zielonego tu widzę. Walczycie ze sobą, czy nie? Czy jestem, czy mnie zaatakujesz? No zaraz się dowiemy. No nie mam tak dużo many, więc ja już nie jestem takim kozakiem. Myślę o rytuale. Chyba rytuał zrobię w tej turze. Pomimo tego, że mogę go dopaść, mam za mało many, żebym mógł cokolwiek... Dlaczego nie mogę tu rytuału wykonać? Nie, co za dupa. No zrobił tak. Tak. Jaki masz poziom w sanitarze? Pierwszy. Jesteś gównem. Nie sięgnę was dwóch. Smok sięgnie tego. Błyskawica powinna starczyć. O ile mi nie zabijesz smoka, to jest po tobie. jedenastu. Dobra, przyjmę to. No dobrze. No przestań. Kurde, ciężko mi narzekać, nie? Jeszcze z Gildią Magów? Słuchajcie, no nie będę płakał. Zdecydowanie płakać nie będę. Zdążysz zrobić to?
Kurwa, dlaczego nie pomyślałeś, Ignacy? Dlaczego? Dobra, powtórz ruchy po prostu. Na szybcioszka. Wiecie co, samym smokiem to zrobimy? To w ogóle już... Z... Przepraszam bardzo was. Samym smokiem to możemy zrobić i niczego nie stracić. E, bo czary nie działają na mojego smoka, więc on mi nie będzie w stanie niczego zabić. Myślę, że po prostu tak i będzie prościej. Zabierzesz many troszkę, luz. Pięć. Ile masz many? Nie musisz wzmocnionej, wystarczy zwykła błyskawica tutaj. Możesz uderzyć łapką i to chyba wszystko, co jesteś w stanie zrobić. No, wskrzeszenie umarłych, okej. Ty uderzysz i cię dobijam czarem. Okej. Nie mam nawet, słuchajcie, tego pierwszego czaru. Muszę tym walić. Bęk. No i bez strat jesteśmy. I kończymy teraz tej turę, już nie będę głupot wyprawiał, dobra? I, ach, dobra, nieważne. Czary. Kamienne kolce, nic wyjątkowego. E, tutaj poproszę. To by się przydało. Tutaj? Skończ turę. Bo zaraz zrobimy zbieracza, słuchajcie. Oj, uciekaj, panie zielony, lepiej uciekaj. Czerwony zamek jest mój. Zwiałeś, zieloniaku. I tu nic nie posiadasz. To cóż, pognam za tobą. Ciekawe. E, wykonajmy tak. Tutaj zróbmy zbieracza. Myślę, że jesteś w pytkę. Nie masz wysokiego poziomu, nie masz. Mogłem zabrać oczywiście do ataku, tak wiem, mam tego świadomość. Koniczynka też by nie była głupia. Tu jest kopalnia złota, też by się przydała. Zapis ten gry. Oż ty kurwa, smokach mi zabijesz, to ja przegrywam. Troszkę się cykam. Jak powiadał klasyk. Jak silna jesteś. Brakuje mi mocnych obszarówek bardzo. Chyba.
Zobaczymy, co ten gałgan zrobi. Wygrać wygram. Tylko właśnie, po co? No cofajmy się zatem. Dobrze. A, rtęci nie mam, patrzcie. Mhm. Rytualnego lochu nie potrzebuję, to jest nawet nie głupie. No to na początku surowca. Na początku tury, przepraszam. Zrób to. Tutaj cokolwiek? Przydałaby mi się armia z mojego zamku. Tak bardzo, bardzo by mi się przydała. Nie zaatakowałeś mnie jednak. Coś zgłupiały jesteś, przyjacielu. Dobra, słuchajcie, przetestujmy. Mhm. Jeden manewr. Nie posiadasz, rozumiem, jakiejś tam logistyki, nie? Nie, nie posiadasz. Hmm, nazwijmy to, czy zdążysz? Dobra. Teraz tak, tutaj. Chyba że karawana. A ile karawana jedzie? Dwie tury. Co ja bym potrzebował w karawanie? Ciebie? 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 Dobrze. A w ten sposób. Dobra. To nie. Karawana nie może zdążyć. Bo karawana będzie jechała dopiero w następnej turze, a mi zależy, żeby to w tej turze wjechała. Myślałem, że karawana wyjeżdża automatycznie. No ale faktycznie to jest, tak to nie działa. Do ciebie. Teraz panie, was, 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 was. Dobra, weź wojsko. Teraz Erlik. Jak daleko jesteś w stanie ujechać? Niedaleko. Chyba że. Mogłem przywołaniem, takie mam świadomość tego, że jeszcze mam przywołanie jednostek. Zamiast was, daj mi panie, daj mi was. No i tego raptora mi rzuć jednego. Dobra, teraz jedziemy tam. Zamek mogę stracić, luz. Jedź po kopalnię. Nie zająłeś się niestety. Dobra, tyle, skończ turę. Zobaczymy, co zieleniak zrobi. Jest jakiś spowolniony mocno. Jakoś tak chodzi, jakby chciała, nie mógł.
Nie dojadę cię. No to zbiorę sobie plus jeden do ataku. Dobra. Zdobądź kopalnię. Nie przebijesz się przez niego? To nie. To przyjacielu, jedziesz tu. Zbieraj mi wszystkie kopalnie. Rozbudujmy sobie naszą siedzibę. Cóż tutaj mamy? Aha, jeden do siarki. Łączne pastwisko to nie jest nigdy głupia decyzja. Tam tartak jest, dobra. Skończmy turę. No ja z tym dojechać to mnie dojedziesz, no nie, nie odbiorę ci tego. No, tego też dojedziesz, nawet tracę coś tam. Ty też coś straciłeś, o proszę. Dobra, no to też jesteś mój. No teraz to ja mam już lepszą armię. Może byś zapisał gałganie. Nie mogę stracić smoka, słuchajcie. To jest ważna rzecz. Coś takiego. Nawet tak bym zaryzykował stwierdzenie. Coś takiego. W sumie to może dolecieć do mnie, jak chcesz. Okej. Tobie się zwiększyła armia? A, przyzwanie jednostek, dlatego miałeś tak mało ruchu. Wszystko się zgadza. Kurwa, po moich strzelcach praktycznie. Nie, po dziewczynach moich. Dawaj. Dawaj. Możesz mnie dojechać. Ogłuszamy. Dawaj tam. Mhm. Kurwa! Po Minotaurzy. Wyjątkowo irytujące gówno. Więc mi smoka ubijesz. Jest lepszym kasterem niż ja dużo.
Przypieprz jej. Oj, boli. trzydzieści cztery obrażenia. No zdechniesz. No musisz coś takiego zrobić. No, po mnie. No to nie mogę tak grać, bo ja przegrywam wtedy mapę. Czy jestem w stanie go pojechać? Ty masz koniczynkę jeszcze. Pamiętam. Ej, wkurwiający jest ten wróg. Strasznie. Strasznie irytujący. Kurwa, że też tych czarów jebanych nie mam po prostu. Czekajcie, jak żebym miał świadomość. No nie? Skończ surę. Dobra. Pomarańczówka wyszła. Demony, okej. Dobra, dojechane. Dobra, czerwony pokonany, okej. Kurde, no, nie mam pomysłu. Chyba że stajnia i gnamy. Osrywamy ten zamek na chwilę. I po prostu gnamy do siebie. Tak zrobimy. Chrzanić ten zamek. Chociaż na moment ja muszę się wzmocnić. Jak już jesteśmy w tym temacie, to ściągnij mi karawanami z siedlisk wojsko. Tam nie rekrutuj nawet. Chociaż. W sumie to może zrobić jedyne, co może zrobić, to... Dużo kapłanów tam było, dobrze mi się wydaje? E, trzech, dobra. Tu ulepszymy wojsko, no i wtedy możemy spróbować się z nimi bić. Nie mam pierdolniczków. No, pierdolniczków ewidentnie nie mam. Okej, skończ. Czy jestem, czy pomarańczowy z zielonym walczą? Nie, są sojusznikami chyba. Po zamku, on się wycofuje. Bo on przeszedł przez jego garnizon, dlatego zakładam, że są sojusznikami. Daj mi czary. Cóż za zaklęcie przyswoiłeś teraz? Krąg zimy zakładam. O.
Mhm. Jutro będzie trzeba porekrutować trochę wojska. Skończ turę. Mogę coś zbudować? Chyba nawet nie bardzo. Ta, są sojusznikami. Nie wiem, czy ja tą mapę dobrze gram, czy źle gram, nie wiem. Szczerze mówiąc. Brakuje mi cholernie czarów. Cholernie. I jakby ogólnie takiej mocy. Zamknąłeś się w zamku, okej. No, tydzień gara piekielnego to nic dobrego swoją drogą. Uuu. Czekamy turę jeszcze? No, chyba zaczekał. No, pierdolniczki. Brakuje siarki. Hajsu. Mamy przynajmniej, słuchajcie, tego. Przynajmniej, naprawdę, przynajmniej mamy już krąg zimy. Niby pierda. To ty. Poczekajcie, pokażcie mi tych ich bohaterów. To jest istotne. Letos, Kyfra. Ne Nebrios, czy cokolwiek innego. Mogę ulepszyć sobie hydry. Wtedy wiele nie zrobię. Bo zrekrutować więcej wojska. Dobra, zapiszmy tak. Czy to już? Dobra. Pognaj się w tę stronę, bo tu by się przydały mi te dwie kopalnie. W szczególności pierdolniczki, czy garnki by się przydały bardzo. Pojedź tu. Skończ turę. No, zajmuje mi kopalnię, niestety. To była moja siarki. Dobra, siarka akurat mam, spoko. Kyfra, Letos, dobra. Będzie mi tam stacjonował. Gryfy królewskie. Powtórz, niczego nie tracimy. Przynajmniej ja nie planuję. Do tyłu. Jakoś tak, jakoś tak, jakoś tak, tak. Trochę do dupy. Stań tu, stań tu, stań tu. A może tak. O. Duża, duża armia. Będzie pięknie zbierała grupowe czary. Pozbądź się. Okej. Którego sięgasz? Do tamtego. Tam strzelamy. Ty go dojeżdżasz, dojeżdżasz. Dobrze. Okej. Tyle dobrego chociaż. Znów taki garnizon, ciupkę mocniejszy, ale bardzo zbliżony. Ścigaj.
Okej. Po prostu tak się ustawcie i jest dobrze. Nie planowałem w tej bitwie niczego tracić, więc... Defend. Strzelaj. No to przynajmniej mamy jakieś bitwy, które wygramy, nie? Nie musimy marnować many specjalnie. Dobrze. dwadzieścia trzy niech idzie. No, dziesiątka morale nawet. Nie ma potrzeby takiej. Strzel jeszcze w tego raz, żeby go przytruło. Chodź do przodu, dobiję. No dobra, to już wiemy, co zrobimy. Teraz tak. Nie wiem, czy mogłem jego uderzyć, nie, nie zwróciłem uwagi. Chyba mogłem. Dasz radę? Brawo. No już mamy coś wojska przynajmniej. No przede wszystkim mamy na przykład ulepszonych was, którzy wcześniej nie graliście po prostu. A teraz już gracie. Są tu jeszcze kopalenki, widzę. Aha, i tutaj było jeszcze kilka rzeczy, których nie zbadałem w ogóle. No dobra. Fajnie byłoby, jakbyś się zawinęła do zamku. W zamku... Hmm. Spróbuj zrobić to. Ściągnijmy karawaną, co się da. O ile cokolwiek się da. Dobra. Skończ turę. Musimy mieć po prostu więcej żołnierzy, siły wychodzącej. Po prostu mi brakuje tego straszliwie. A boję się, że po prostu im dłużej daję szansę komputerowi, tym stanie się on mocniejszy na dłuższą metę, a to będzie mi bardzo bolało, bo no zwykle tak to działa, że komputery są silne na dłuższą metę. Silniejsze, no może tak, to jest dobre słowo. Na dłuższą metę. No cokolwiek, no. Cokolwiek mamy. Niestety po mojej kopalni złota, więc... Cóż. Zająłeś kopalnię, dobra. Tu stoi dwóch bohaterów, no tego się trzeba pozbyć dziadostwa. Nie, mam nadzieję, że nie zbudowaliście tutaj cytadeli. Nie, nie zbudowaliście. Na razie macie pomieszaną armię z tego co widzę. Co jest też jakimś tam plusem, mimo wszystko. Ile ci zostało tu do wzięcia? Dobra, no brzmi jak plan, słuchajcie. Szedłbym. Wiem, że nie mam wszystkiego wyczyszczonego, ale no cóż. Chociaż mając jakąś implozję byłoby dużo prościej, nie? Wzmocniona implozja i porobieni są. Znaczy, czy ja wiem, wzmocniona implozja czy by mi jakoś bardzo pomogła? Szczerze, bardziej Smoki Armagedon. Tak, chyba szczerze. Jeśli już mam szukać jakichś ułatwień dla mnie, to, to Smoki Armagedon chyba. Może zapisz, co? Tak, żeby potem nie wczytywać bez sensu. Dobra. Zakończ tu.
Mam dziwne przeczucie, że mogę ich uwolnić i dostać ten artefakt. Co ty posiadasz w ogóle? Ha, mogę ich porozcinać im armię, słuchajcie, w pół. To jest plus. To jest Letos. Okej, mogę im przeciąć armię w pół. Przetnijmy zatem. Siedem pań. Nie wiem, czy chcę tracić. Do szarży bądźcie gotowi wszyscy. No i shooterów wrzućmy tak, żeby jakoś tam powiedzmy nie pokrywali się ze sobą specjalnie. Let's go. Co to jest u ciebie szybki gryfon? Byłoby przykro, gdybyś go stracił. Teraz zabójca, którego nie sięgam. Sięgaj, gdzie wzrok nie sięga. Gdzie szczelisz? Pani. Nie wiem, czy jestem w stanie jej ocalić, żeby dwie nie zginęły. Co jest w kolejności ty? Dobra, to chyba komputer zrobił mniejsze straty niż ja. Jeszcze raz. Tak. O, kurde. Daj mi eksperta zniszczenia prędzej. Dobra. I ty jesteś jutro. Dobra, skończmy turę. Cały czas masz fort. Dobra, moi drodzy, i myślę, że po prostu tę bitwę rozegramy już w następnym odcinku, więc ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. O siedemnastej godzinie zapraszam na Heroesy. E, siódme. No i co? I widzimy się, myślę, że już w kolejnych odcinkach. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy, a to były Heroesy piąte. Widzimy się jutro. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.